No, witam serdecznie. No, czas podsumować gołębie młode, które pojechały do Polski w ilości 11 sztuk. No, brygada jest. Ale jak wy będziecie to oglądać przed sezonem gołębi młodych, to z tej ekipy 11 jedzie do Polandii. Będzie walczyć w Polsce. Przechodząc już do sedna, 11 gołębi młodych do pierwszego lotu konkursowego zostało ich 10, czyli jedna sztuka gdzieś tam odpadła na pierwszych oblotach. Wszystkie treningi przeleciały gołębie w ilości 10 sztuk. No, jeżeli chodzi o pierwszy lot, Grzegorz zdobył pierwszą serię na oddział. Bardzo fajnie. Lot, że tak powiem, debiutancki na nowej pozycji, nowej w innym kraju. W każdym bądź razie pierwsza seria na oddział. Bardzo fajnie cały gołębnik poleciał, także super, gratulacje. Mogę tylko tyle powiedzieć, że kolega Grzegorz zaczął bić czwartym gołębiem na oddział. Notabene gołąb wychowany w Anglii. W 15 na oddział było aż moich 4 gołębi, także też bardzo fajnie się moje tutaj obroniły. No i nic. Lot numer dwa to już inna bajka. Praktycznie tak z tego, co Grzegorz tutaj mi monitorował, inne gołębie spadały. Przylot na gołębnik był rozciągnięty. Także, ale tak jak powiedziałem, gołębie walczyły do samego końca i w niewielkiej ilości tylko się pogubiły. Lot numer 3. Wracamy na torowisko. Że tak powiem, piękny, piękny przylot. 5 sztuk, za chwileczkę było następne 10 sztuk, także gołębie zaczęły spadać w drugiej 50 oddziału, ale to już też fajnie wyglądało. Także też tam kilka gołębi w konkursie. Bodajże około 40% z gołębi wysłanych. Moje też chyba tam 3 się załapały na konkurs, także dosyć też fajnie to wyszło. No i co? Przechodzę do sedna sprawy. Lot numer 4. Podsumowanie praktycznie całej pracy hodowlanej. Czapka z głów. Pierwszy, drugi na oddział. Ponad 20 gołębi w setce na oddział. Także też bardzo fajnie. Co do moich gołębi, 5 gołębi zrobiło konkurs, w tym pierwszy i drugi na oddział z gołębi wychowanych za kanału La Manche. Także miły akcent. W lotnikach też jest jeden mój gołąb w dziesiątce oddziału, także też bardzo fajnie. Kolega Grzegorz zakończył sezon na czwartej pozycji w oddziale. Także co mam powiedzieć? Nic dodać, nic ująć. Super jak na debiut. Gołębie bardzo fajnie poleciały. Wiadomo, Też sporo sztuk zginęło. Dobra 50 jest w domu, czyli dobre 50 gołębi rocznych będzie. No i myślę, że sezon 24 przed nami. Zobaczymy, jak będą dalej się spisywać gołębie. Także, no i tyle. Jeżeli chodzi o moje gołąbyczki, no to powiem tylko tak. 10 przystąpiło do pierwszego lotu, 6 gołębi zakończyło sezon po 4 lotach. Jeden zgubił się na treningu przed trzecim lotem, przepraszam. No i 3 zawinęły się na 4 lotach. Także nawet nieźle. Jeżeli chodzi o konkursy, najlepszy, no to pierwszy, drugi na oddział, czwarty na oddział, 11, 13, 15, 60, 41, 62, 60. To są gołębie, które moje gołębie zdobywały konkursy, jeżeli chodzi na oddział. Także ja jestem mega zadowolony. Myślę, że gołębie mega się obroniły. Także nic dodać, nic ująć. No to dodam tylko tyle, że lot numer 4 odbywał się na prędkości 1200+. Gołębie zdobyły drugą drużynę z lotu, z całości. No i tyle. Także jeszcze raz gratulacje. Dziękuję bardzo. Bo wiadomo, bez pracy trenerskiej tutaj by się nic nie odbyło. Sezon 24, czyli sezon gołębi dorosłych przed tobą, przed nami. A wiadomo, że to już jest inna bajka. Trzymam kciuki i tym akcentem dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie. I do usłyszenia.